Cześć, z tej strony Tajfun. Zapraszam Was do obejrzenia drugiego odcinka z serii poradników do Stardew Valley. Tym razem również zajmiemy się łowieniem ryb, ale bardziej z zaawansowanej strony. Na początku warto zwrócić uwagę na to, że różne ryby możemy złowić w różnych zbiornikach wodnych o różnych porach dnia i czasami nawet kiedy na zewnątrz jest różna pogoda. Link do listy z wszystkimi rybami w grze i tym, gdzie je łapać, zamieszczony jest w opisie tego filmu. Poradnik ten zaczniemy od omówienia, w jaki sposób wzrasta nasza umiejętność wędkarstwa i jak skutecznie ją progresować. Każdy kolejny poziom umiejętności łowienia zwiększa nam kilka współczynników, które pomagają nam w bardziej efektywnym połowie. Co jest zwiększane wraz z poziomem? Minimalna wielkość ryby, wielkość pola, w którym musimy utrzymać rybę, zmniejszany jest czas, po którym ryba zaczyna brać po zarzuceniu linki oraz zwiększamy szanse na złowienie ryby srebrnej lub złotej jakości. Jak więc łatwo zauważyć, podnoszenie naszej umiejętności wędkarstwa daje nam sporo korzyści. Przejdźmy teraz do schematu, według którego uzyskujemy punkty doświadczenia potrzebne do przejścia na kolejne poziomy. Doświadczenie uzyskujemy po każdym udanym połowie, jak i po wyciągnięciu przedmiotów, które nie są rybami. Zdobywanie go przebiega według następującego schematu. Przykładowo więc, jeśli złowimy sardynkę podstawowej jakości, która wynosi 0, a trudność połowu wynosi 30, uzyskamy 13 punktów doświadczenia. Jeśli jednak podczas tego samego połowu uzyskamy perfekcyjny wynik i ryba nawet na chwilę nie ucieknie nam z naszego wskaźnika, otrzymamy 32 punkty doświadczenia. W ten sposób po każdym udanym połowie zbliżamy się do kolejnego poziomu wędkarstwa. Po uzyskaniu kolejno 5 i 10 poziomu będziemy mieć możliwość wybrania naszej specjalizacji. Na piątym poziomie będą dostępne dla nas dwie ścieżki. Ta, którą z nich wybierzecie, będzie miała wpływ na tą, która będzie dla Was dostępna na poziomie 10. Dobrze się nad tym zastanówcie, bo zmiany dokonać będziecie mogli dopiero w późnej fazie gry, po odblokowaniu specjalnych kapliczek. Kolejną bardzo istotną sprawą dla każdego entuzjasty wędkowania jest rodzaj ekwipunku, który będziemy używać podczas łowienia. W grze obecnie mamy trzy rodzaje wędek, które możemy użyć. Pierwsza z nich to wykonana z bambusa, prosta wędka, którą możemy skutecznie łowić, jednak nie posiada ona żadnych dodatkowych atrybutów. Kolejne dwie są już bardziej profesjonalne i do drugiej, czyli wędki z włókna szklanego, możemy dołączyć przynętę, a do ostatniej z irydu przynętę i inne akcesoria. Jeśli chodzi o rodzaje przynęt, do których mamy dostęp, jest ich również 3 sztuki i na ekranie macie właśnie opisane, jakie bonusy zapewnia każda z nich. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o robaki, to każde jedno zarzucenie wędki to zużycie jednej przynęty. Magnes natomiast zużywa się wraz z użytkowaniem. Akcesoriów, o których wcześniej wspomniałem, jest już nieco więcej. Wspomagają one nasz połów na różny sposób. Niektóre zwiększają nasz wskaźnik połowu, a inne z kolei podwajają naszą szansę na złowienie skrzyni ze skarbem. Każde z tych akcesoriów może być użyte 20 razy. Tutaj mała porada ode mnie.
Jeśli macie już ostatni rzut linką, zanim wasz, dajmy na to, spinner zniknie, sprzedajcie go. Akcesoria są droższe niż większość ryb, a nie tracą swojej wartości wraz z ich zużywaniem. Niektóre z potraw, do których mamy dostęp w grze, zwiększają czasowo naszą umiejętność wędkarstwa. Jeżeli więc planujemy wyprawę na jakąś legendarną rybę, warto wyposażyć się w jakiś prowiant, który na pewno nam taką ekspedycję ułatwi. Tajemnicze skrzynie, które niejednokrotnie możemy zauważyć podczas próby złowienia ryby, to dodatkowa możliwość na uzyskanie ciekawych przedmiotów. Jeżeli podczas połowu utrzymamy nasz wskaźnik wystarczająco długo na tej skrzyni i następnie uda nam się złowić rybę, nie tylko dostaniemy więcej punktów doświadczenia, ale również losowy przedmiot. Co akurat będzie znajdowało się w owej skrzyni, jest uzależnione od naszego szczęścia. Mamy bowiem losowe szanse na pozyskanie konkretnego łupu. Możemy zwiększyć swoją szansę na spotkanie skrzyni ze skarbami, używając magnesu jako przynęty lub wybierając odpowiednią profesję wędkarstwa. Link z całą listą przedmiotów, które możemy pozyskać w ten sposób, zamieszczam w opisie pod filmem. Wcześniej w tym poradniku przewinęła się również kilka razy wzmianka o legendarnych rybach. Czym one są i jak je złowić? Legendarne ryby to unikatowe egzemplarze, które możemy złowić tylko i wyłącznie, jeżeli spełnionych zostanie do tego kilka warunków, takich jak pora roku, miejsce lub pora dnia. Może to być jeden z tych warunków, może być ich kilka, zależy to, którą z legendarnych ryb właśnie chcemy złapać. Na taką wyprawę dobrze jest być odpowiednio przygotowanym. Nie zapomnijcie więc o jedzeniu podnoszącym umiejętności łowienia, a także o odpowiednim dodatku do wędki. Listę legendarnych ryb znajdziecie w linku, który wspomniałem na początku filmiku. Podczas łowienia zauważymy też czasami bąbelki unoszące się na powierzchni wody. Wskazują one miejsca, w których obecnie znajduje się ławica. Zarzucając w to miejsce naszą przynętę, ryby zaczną brać dużo szybciej niż normalnie. Na sam koniec chciałbym przedstawić Wam kilka porad, które mogą Wam ułatwić lub po prostu wspomóc Wasze przygody z łowieniem ryb. Podczas zarzucenia linki, kiedy naciśniemy już przycisk akcji, możemy przytrzymać przyciski kierunku. Zmieni to nieznacznie pozycję, w jakiej ostatecznie wyląduje nasz haczyk. Jest to przydatne, kiedy pole z bąbelkami znajduje się w miejscu, w które nie możemy trafić, rzucając linkę prosto. Możemy również zapauzować grę podczas minigierki z rybą, wciskając przycisk otwierający nasz dziennik. Jest to jedyny sposób na nieprzerwanie połowu, więc jeśli jesteśmy na przykład podczas walki z legendarną rybą, a do drzwi dzwoni dostawca pizzy, jest to idealny sposób na zachowanie swoich nerwów na wodzy. To już wszystko, co mam Wam dzisiaj do przekazania na temat łowienia ryb w grze. Mam nadzieję, że informacje te będą dla Was przydatne i że przynajmniej części z Was wyjaśniłem, na czym polegają bardziej skomplikowane aspekty tej umiejętności. Chciałbym również podać wynik konkursu na spersonalizowany kubek, który zamieściłem na swojej stronie na Facebooku. Wygrała grafika przedstawiająca dość oryginalną scenkę z gry Fallout. Zwycięzcy gratuluję, kubek zostanie wykonany i wysłany do Ciebie już jutro.
To już koniec tego poradnika. Jeżeli Wam się podobało i chcecie, żebym kontynuował serię, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i polubcie moją stronę na Facebooku. Nie oszczędzajcie mnie również w komentarzach, bowiem wszystkie Wasze uwagi i rady są dla mnie bardzo cenne. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Cześć!